Całe zdanie czy jedno to? Laboratorium radości.
Powrót do przeszłości.
Przyjaciele.
Żywa lekcja historii.
Powietrze.
Zabawa.
Poznawanie.
Rozrywka.
Serce i dusza.
Miłowanie. Przygoda. <laughs> Radość. Rozwój talentów. Żywo tradycja.
Nauką nowych rzeczy.
Wielka zabawa.
Piękne granie i śpiewanie.
Żywobycie.
Jedność.
Tradycja.
Otwartość na innych.
Łodskocnią.
Miłością.
Śleboda.
Inspiracja.
Szacunek.
Sercem granie, tańcem miłowanie.
Wspólnota.
Biała se serce, biała se niebo, miłość.
Wyjazdy.
Duma Orawy. Wspomnienia.
Muzykowanie.
Pasja. To rodzina, nie?
Baciarka!